A więc kochani, Paweł Scarface Bomba, Salim Shibu, Mateusz Minimajk Krzyżanowski, Władca Piekieł, Amadeusz Ferrari Roślik. To jest nasz trzeci panel. Wielkie brawa i zaczynamy!
A teraz zaczynamy z grubej rury, bo oni jeszcze nie wiedzą, że ja to widziałem. Nie wiem, czy w internecie już są przecieki. Natomiast Ferrari, znokautowałeś kogoś na ściance dziennikarskiej. Widziałem, że chłop leżał i porwał ściankę do połowy. O co chodzi? Czemu ty kogoś bijesz znowu na chwilę przed galą?
Klatka była 3 na 3, czyli tak
O Jezu, o Jezu. O kurwa.
Nie, spoko, spoko, jest okej. Jest okej, jest okej, kurwa.
O!
<laughs> Nic się nie stało.
Nie zauważyłam. To była błyskawica. Jest okej?
Nic się nie stało, pewnie, pewnie, że tak.
Halo, halo.
Pewnie bomba ci zabrał.
No cóż, tak to już jest, jak jest się kozakiem za klawiaturą, a później się człowiek spotka twarzą w twarz. Obrażał mnie od najgorszych, obrażał moją rodzinę. Ogólnie uważam, teraz jedną rzecz powiem, że bardzo frajerskie jest bicie z partyzanta, ale jak obrażał moją rodzinę, mnie, zobaczyłem go, ci się nie poszło. Widzę chłopa, co mi ubliżał w internecie na żywo, bomba na banie, kończymy balet.
I co tam się stało dokładnie? Bo ja tylko widziałem